Nasze MMA po FEN34 rozmawiamy z Michałem Oleksiejczukiem. Cześć, Michał.
Witam wszystkich.
Zwycięstwo twojego brata, chyba wszystko zgodnie z planem.
Taktyka zrealizowana naprawdę na 90% i bardzo się cieszę.
Obaw chyba o werdykt nie było.
Nie, no powiem ci, że naprawdę to była taka walka do jednej bramki moim zdaniem. No tam wiadomo, Dusza jest dobrym uderzaczem i też trafiał Czarka, ale naszych ciosów było zdecydowanie więcej.
Jedyne chyba, co miało być po stronie Duszy, to to doświadczenie i ta nieustępliwość, a to tak naprawdę było domeną twojego brata. Wyraźnie, świetnie przygotował się rzeczywiście do tego pojedynku.
Wiesz co, tak, na to pracowało wielu ludzi, akademia, jakby ja od strony stójkowej, Oleksiejczuk team od zapasów, więc to jakby zbijanie wagi też, tam Łukasz Bort nam bardzo pomógł, także to jest ich sukces i jakby no wszystko to było dobrze zorganizowane.
Chyba tym zwycięstwem zbliżył się mocno do walki o pas.
Wiesz co, myślę, że tak, no my o pasach nie myślimy, tylko myślimy o rozwoju, o realizowaniu taktyki, a jak to będzie, to i pasy będą.
Przejdźmy zatem do ciebie. Twoja ostatnia walka w UFC z Modestasem Baubskasem. Czy ze twojej strony była obawa o werdykt? Bo tam, że tak powiem, w social mediach wrzało. Jaki tu może być werdykt?
Wiesz co, wygrana dla mnie, kurde, wywierałem presję, biłem, on mi tylko spierdalał po tym. Krążył cały czas po tym, jedna tylko była w pierwszej rundzie moment, gdzie mnie uderzył, też jakby sędziowie w UFC są dobrzy, ale pomijając to, tam wielu Litwinów to pisało. Litwini są specyficznym też narodem i pisali, że to jest rabunek, rabunek. Powiem ci szczerze, że mało mnie to interesuje. Zrobiłem parę zajebistych rzeczy, schodziłem, biłem, praca głową, praca nóg, ciągle go goniłem, nie mogłem go dogonić. Zapierdalał cały czas dookoła, ja trzymałem centrum. Ciężko się bić z takim zawodnikiem, który nie chciał walki. No, miał tylko dwa zrywy. Jeden w pierwszej rundzie, gdzie trafił, a w drugiej wszystko zblokowałem, więc powiem ci szczerze, że opinie mnie nie interesują, interesuje mnie progres.
A czułeś taką presję przed tym pojedynkiem, że jeżeli się noga powinie, to może być koniec tej twojej wielkiej przygody?
Wiesz co, też jakoś mam to w dupie, tak szczerze powiedziawszy, bo co, ja mam dopiero 26 lat, ja już mam stoczonych 6 walk w UFC, w tym 4 wygrane. Ja myślę, że i tak mnie by nie zwolnili po tej walce. Interesuje mnie tylko dobra walka, dobre walki dawać, a to, czy mnie wyrzucą, czy nie, moim zdaniem mnie nie wyrzucą, bo za mocno idę, za mocno się biję, a oni doceniają uderzaczy, więc co, ja chcę być najlepszy, no a jakby nie nakładam sobie presji. Realizacja taktyki, zrobienie dokładnie wszystkiego i tyle.
Co prawda, widowiskowość często stawiają ponad rzeczywiste wyniki. To co dalej w twoim wypadku? Jest już jakiś nowy rywal na horyzoncie?
Wiesz co, nie ma, na razie o tym nie myślę jakoś, na razie myślę o ciężkim treningu, o takim odpowiednim treningu, żeby to się dalej rozwijało.
I tyle.
Czyli UFC się jeszcze z tobą nie kontaktowało w ogóle?
Kontaktowało się, byli bardzo zadowoleni z walki, cieszyli się, że to była walka w stójce, że dużo pozytywnych głosów usłyszałem od samych tam ludzi z UFC, którzy pracują, odzywali się i zgłosiłem gotowość na październik i oni powiedzieli ok.
Rozumiem, jakieś nazwisko, z którym chciałbyś się zmierzyć?
Wiesz co, ten, jak on się nazywa, Jacek Murański. Nie, żartuję. Wiesz co, powiem ci szczerze tak, na razie nie mam takiego nazwiska, chcę tylko budować winstreak.
Rozumiem, to tego budowania ci życzę i widzimy się następnym razem.
Dzięki bardzo, dzięki za wywiad, trzymajcie się.